Dzień dobry, zapraszam do oglądania. Dzisiaj puszyste i szybkie ciasto ze śliwkami, mięciutkie nawet przez kilka dni. Do przygotowania tego pysznego ciasta potrzebne będą śliwki, jajka, cukier, mąka, kakao, proszek do pieczenia, olej, mleko, cukier z wanilią i cukier puder do posypania. Ciasto przygotowuje się bardzo szybko, więc zaczynamy od śliwek. Umyte i osuszone śliwki przekrawamy na pół lub na ćwiartki. Następnie przygotowujemy formę i składniki do ciasta. Wszystkie składniki powinny mieć temperaturę pokojową. Do miski przesiewamy dwie szklanki mąki typ czterysta pięćdziesiąt. Dodajemy łyżeczkę cukru z wanilią, półtorej łyżeczki proszku do pieczenia i suche składniki mieszamy. Następnie do czystej i suchej misy wbijamy cztery duże jajka. Do ciast staram się zawsze używać dużych jajek. Do jajek wsypujemy trzy czwarte szklanki cukru i jajka ubijamy mikserem. Jajka z cukrem ubijamy na wysokich obrotach przez około dziesięć minut. A gdy masa będzie już jasna, puszysta i zwiększy objętość, zmniejszamy obroty miksera. Do puszystych jajek, cały czas miksując, cienkim strumieniem wlewamy pół szklanki oleju i krótko miksujemy. Po chwili, również cienkim strumieniem, wlewamy pół szklanki mleka. I całość miksujemy już tylko do połączenia składników. Następnie partiami dodajemy przesianą mąkę, po trzy cztery łyżki. I delikatnie mieszamy, tak aby nie było grudek mąki.
Ciasto mieszamy krótko, ale dokładnie. Zbyt długie mieszanie może spowodować, że ciasto opadnie. Następnie mniej więcej trzy czwarte ciasta przekładamy do formy wyłożonej papierem do pieczenia i ciasto równomiernie rozprowadzamy po całej blaszce. Do pozostałej części ciasta przesiewamy łyżkę kakao. Kakao krótko mieszamy z ciastem, aż masa będzie jednolita. Ciasto kakaowe wykładamy na ciasto jasne. Można to zrobić, kładąc małe kleksy. Następnie, tak jak na filmie, patyczkiem rozprowadzamy po całej powierzchni. Na tak przygotowanym cieście układamy połówki lub ćwiartki śliwek, według uznania. Gotowe ciasto wstawiamy do piekarnika nagrzanego do stu siedemdziesięciu stopni Celsjusza. Pieczemy do suchego patyczka przez około czterdzieści pięć do sześćdziesięciu minut. Grzanie góra-dół. Jeśli ciasto zbyt szybko zacznie rumienić się na zewnątrz, należy nieco zmniejszyć temperaturę pieczenia. Czas pieczenia jest uzależniony między innymi od rozmiaru formy, w jakiej pieczemy ciasto. Ja w swojej blaszce piekłam sześćdziesiąt minut. Po przestudzeniu ciasto obficie posypujemy cukrem pudrem. Polecam gorąco. Ciasto jest bardzo smaczne, wilgotne, mięciutkie i długo zachowuje świeżość.
Serdecznie dziękuję za obejrzenie filmu i zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Smacznego!